Jak zachowywać się przed kamerą? Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers. W naszej strefie kulturowej, szczególnie mam tu na myśli Polskę, chociaż zazwyczaj mówię o Europie, chociaż dotyczy to w dużej mierze Europy, oprócz powiedzmy Anglii. Występowanie przed kamerą nie jest naturalne. Dlaczego? W szkole nie uczono nas tego. W wielu krajach na świecie prezentacja zadania domowego to jest autentyczna prezentacja przed kimś, już nie mówiąc o tym, że jest to praca zespołowa bardzo często, więc trzeba odnajdywać się w grupie w czasie prezentacji. My tego w szkole nie uczyliśmy się. Nagle zaskakuje nas ktoś, podchodzi z kamerą, zadaje pytanie. To jest jeden wariant. Drugi wariant, chcemy na przykład coś powiedzieć do ludzi poprzez choćby YouTube, prawda? Mówimy dzisiaj o youtuberach, którzy nagrywają coś. No oczywiście są tacy, którzy się tym zajmują na co dzień, ale w końcu każdy z nas, każdy z Państwa może zaistnieć na YouTubie. Jak się zachowywać przed, przed kamerą? Kolejna sprawa, wiemy o tym, że dzisiaj już się pojawiło tak zwane Facebook Live. Możemy nagrywając coś od razu, tak jakby prezentować to na naszym Facebooku. Oczywiście pytanie brzmi, w którym momencie ten świat zwariuje dla niektórych i się aż pogubimy w tym pokazywaniu się wszędzie i tak dalej. Natomiast dzisiaj skupimy się bardziej nad tym, jak zrobić, żeby być pozytywnie dobrze odebrany. Jest kilka prostych zasad, na które warto zwrócić uwagę. Proszę Państwa, niezależnie od tego, jak te zasady jakby przedstawię i jak Państwo będziecie pamiętać te zasady, to wciąż wszystko wymaga treningu. Także jeżeli występujemy gdzieś przed kamerą, a wiemy o tym, że będziemy występować, warto jest sobie pomyśleć, o czym będę mówił, mówiła. Natomiast trzy zasady, które Państwu przedstawię w tym momencie, są w pewien sposób uniwersalne. Pierwsza zasada. Kiedy ktoś Was się pyta o cokolwiek lub chcecie o czymkolwiek powiedzieć, starajcie się Państwo nie kreować wiedzy dla widza, ale po prostu niejako przelać odczucia i powiedzieć o nich bardzo naturalnie. I tu jest to pierwsze słowo. Naturalność. Na czym to polega? Jeżeli Państwo byście mnie zapytali w tym momencie, co ja teraz czuję, a powiem Państwu w ten sposób. Ja kompletnie, zupełnie nie przygotowałem się do tego występu. Po prostu najnormalniej w świecie ktoś poprosił mnie, żebym nagrał filmik na ten temat, a ja powiedziałem, to ja usiądę i nagram, naturalnie, żebyście Państwo zobaczyli, co ja robię, będąc w pewnym sensie zaskoczonym i poddając się temu zaskoczeniu. Oczywiście powiecie Państwo, że ja mam duże doświadczenie w temacie występowania. Tak, jednocześnie ja ciągle pewną rzecz muszę wykreować. Jaki jestem? Jestem otwarty. Ja przed chwileczką Państwu powie- powiedziałem o naturalnej rzeczy. Ja nie jestem przygotowany. Dlatego muszę się nad tym zastanowić. I ta naturalność, którą Państwo przelewacie do kogoś po drugiej stronie, jest możliwa przy pewnym założeniu. Otóż pierwsze założenie to jest to, że w ogóle chcę być naturalny. I chcę powiedzieć, jak się czuję. Proszę Państwa, no jestem troszeczkę zdenerwowany, albo jestem niepewny, bo nie wiem, co mam powiedzieć. Chwileńkę będę musiał się zastanowić, żeby Państwu odpowiedzieć na bardzo konkretne pytanie. Albo nie mam konkretnego pytania, dlatego staram się przewidzieć, co Państwo chcecie wiedzieć i dlatego o tym powiem. Co ja teraz robię? Ja oddaję uczucia. Cieszę się, że jestem przed Państwem, cieszę się, że się mogę wypowiedzieć. Jednocześnie nie jestem pewien, czy to, co teraz powiem, trafi do Państwa. Zrobię to w najlepszej wierze. Proszę zwrócić uwagę, znowu powiedziałem coś, co faktycznie czuję. Ja autentycznie przelewam to, co myślę, to, co czuję, tak jak się przelewało na papier, pisząc listy kiedyś dawno. Dzisiaj młodzież nie wie, co to jest, ale yy, uwierzcie mi Państwo, że kiedyś się pisało listy. To teraz przelewam to do Państwa. Druga zasada. Jeżeli mówisz do kogoś, pomyśl o tym, że po drugiej stronie kamery są ludzie, którzy się do ciebie uśmiechają i mówią, to powiedz mi, ja ciebie chcę wysłuchać. Wyobraźcie Państwo sobie przed kamerą ludzi, którzy po prostu słuchają i mówią, to powiedz mi, odpowiedz mi na to pytanie, podziel się ze mną. Jeżeli Państwo wyobrażacie sobie po drugiej stronie kogoś, kto się uśmiecha, jest o wiele łatwiej mówić. Ja na przykład sobie teraz wyobrażam, że Państwo patrzycie i chcecie się dowiedzieć czego? Jak występować przed kamerą. Więc pierwsza rzecz to jest naturalność. Druga rzecz, załóż, że po drugiej stronie jest grupa ludzi, którzy po prostu chcą Ciebie posłuchać. I co to powoduje? Jeżeli oni się uśmiechają, to powoduje także mój uśmiech. Jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli coś mówimy, starajmy się nie spieszyć, ani też nie wykreować czegoś sztucznego, czegoś dobrego, czegoś na siłę ułożonego. Bądźmy naturalni. I tu się pojawia trzeci element. Na czym polega teraz niebudowanie sztucznego? Kiedy występujemy przed kamerą, a nie mamy doświadczenia, bardzo często spina nas taka myśl. Ojej, inni patrzą. No nie patrzą, tylko słuchają. I nie patrzą rozliczając nas, tylko patrzą czekając na to, co im powiem, od siebie. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, że mamy przed sobą rzecznika prasowego, który jest zapytany yy, o wypadek samochodowy na drodze. A rzecznik prasowy to jest yy, yy, policjant, który ma odpowiedzieć na pytanie reprezentant organizacji, co się wydarzyło. I zadajemy mu pytanie. Co bardzo często słyszymy?
Pojazd czterokołowy poruszający się na kierunku Wrocław-Katowice o zwrocie na Wrocław. W nim jechał kierowca oraz trzy osoby, dwie niepełnoletnie. Nie zachował odpowiedniej ostrożności i nie dostosował sposobu jazdy do warunków atmosferycznych. W wyniku czego i tak dalej, i tak dalej. Fajnie się tego słucha? Proszę Państwa, tragedia. Chciałoby się powiedzieć tak, człowieku, a powiedz, że ludziom normalnie. Padał deszcz, kierowca jechał samochodem, miał jeszcze trzy osoby na pokładzie, w tym dwójkę dzieci. Jechał za szybko, nieostrożnie, wpadł w poślizg i wpadł na barierkę, odbił się od barierki i wpadł na drugi samochód. Uwaga, nie wpadł na pojazd y, transportu publicznego, tylko na autobus. Mówmy normalnie, kolokwialnie. Oczywiście pomijajmy brzydkie słowa, pomijajmy jakieś takie skróty, które mogą powodować, że ktoś nie czuje się komfortowo, bo używamy czegoś, co jest powiedzmy no, takie jakby nieodpowiednie do danej sytuacji, ale nie bójmy się mówić po prostu normalnie. I to jest trzecia zasada. A więc naturalność, mówię to, co czuję. Proszę Państwa, zmęczony byłem wczoraj, kiedy pływałem kajakiem po Pilicy, ponieważ tak słońce bardzo grzało, że ta przyjemność płynięcia na wodzie, nawet jak się tą wodą polewałem, spowodowała, że jak wysiadłem z tego kajaka, po prostu byłem bardzo zmęczony. Tak normalnie podzieliłem się z Państwem swoją, swoimi odczuciami. I teraz, ja dlaczego do Państwa mówię z takim wyrazem twarzy? No bo Wy mnie słuchacie, ja sobie to wyobrażam, że tam jesteście, powiecie, a jaka Pilica, powiecie, a jaki kajak, to Wam powiem, jaka Pilica, że osiemdziesiąt kilometrów od Warszawy, że rzeka była płytka, ale wartka, yy, że woda była ciepła, yy, albo że słońce tak dawało, że po prostu miałem w pewnym momencie dość. I pamiętajmy, te trzy punkty, a trzeci to co? Mówmy normalnym językiem. To są trzy punkty, które pozwolą Państwu najnormalniej w świecie poczuć się swobodnie. I teraz uwaga, puenta. Oprócz tych, tych trzech punktów, pytanie, co jeżeli się zakalapućkamy? W cudzysłowie. Co jeżeli się zagubimy? Proszę Państwa, znowu naturalność. Zapomniałem, co miałem teraz powiedzieć. Wiem, że Państwo oglądacie i <laughs> chciałbym w tym momencie przypomnieć sobie szybko, jednocześnie zgubiłem się, bo niezbyt często występuję przed kamerą. Ale powolutku. Rozmawialiśmy przed chwileczką o Pilicy i rozmawialiśmy o płynięciu kajakiem. A, już wiem. Proszę Państwa, kiedy dopłynąłem na miejsce, tam czekała na mnie woda gazowana z lodem. I to było najpiękniejsze uczucie jakie mogłem w tym momencie przeżyć. Ten moment, kiedy spróbowałem chłodnej wody, a przecież byłem tak bardzo zgrzany. I dlatego dziękuję Państwu, że posłuchaliście mnie wtedy, kiedy się zgubiłem. I kiedy powiedziałem o tym, że się zgubiłem, to jak Państwo się to odebrali? Naturalnie. Czyli jeżeli się pomylimy, jeżeli się zagubimy, powiedzmy o tym. Powiedzmy o tym, że jestem troszkę zmieszany. Powiedzmy o tym, że nie jestem pewien, czy to, co teraz powiem, do Państwa trafi. Powiedzmy o tym, chciałbym bardzo z Państwem się podzielić swoimi odczuciami, ale nie wiem, jak je wyrazić. Ja cały czas mówię o tym, co czuję. Bardzo naturalnie. Proszę Państwa, boję się występować przed kamerą. Dlatego nie wiem, może wyglądam tak, jakbym się trząsł w tym momencie. Z góry mówię, proszę Państwa, że <laughs> nie pchałem się przed tą kamerę, ale jak się na nią nadziałem, to chcę Państwu coś miłego powiedzieć. Więc nawet jeżeli powiem to troszeczkę drżącym głosem, to z całego serducha. Świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci. Dlatego zapraszam serdecznie do subskrypcji, do subskrypcji tego kanału i zapraszam do tego, żeby taką wiedzą podzielić się z innymi. No i oczywiście, jak Państwo staniecie przed kamerą, to sobie powiedzcie tak, przecież po drugiej stronie są ludzie z serduchami i z uśmiechami. To, co będę robił, po prostu im powiem to, co czuję, normalnymi słowami. Wszystkiego najlepszego!